Po raz kolejny zginąłem. No ale dobra. Mm, wracając do podróży po raz kolejny. Yy, zmierzam na południe wyspy. Nie, nie, nie opuszczam Deliverance, yy, znaczy się Independence. Jeszcze nie. Do tego jeszcze trochę czasu musi, no niestety, minąć. Ale mm, planuję udać się bardziej na zachód. Tam jest mnóstwo rzeczy do obejrzenia. Może nie jest zbyt dużo graczy, ale rzeczy jest tam po prostu mnóstwo. Podejrzewam, że będę musiał udać się... No, będę musiał chyba trochę mm, spory dystans mm, przebyć, ale to nie powinno być zbyt dużym problemem, ponieważ ta ścieżka nie jest aż taka długa, jak się wydaje. Mm. A skoro podczas, no w ciągu dwudziestu pięciu, może sześciu odcinków, nie wiem ile to będzie, mm, zwiedziłem już prawie trzy czwarte wyspy. Może nie całe trzy czwarte, bo tam jeszcze jest mnóstwo miejsc, których no nie za bardzo odwiedzałem, ale no cóż. Jest mm, pewne miejsce bez dróg w północno-zachodniej części wyspy i tam się nie udawałem, ponieważ nie wiem, co tam jest. Ale może się udam, jak już będę planował um, po prostu opuścić Independence, tak po prostu, żeby ostatki wyspy zwiedzić jednak. Ewentualnie planuję jeszcze mm, wspiąć się na tą górę pod koniec serii, tak żeby pokazać wam całe Independence z góry, ale to może być niebezpieczne, bo z tego co się dowiedziałem, może być tam już smok. Ale co do... Mm, no, nawiązując do mapy, jest to chyba jednak lekkie ryzyko z tego względu, że tam, no nie wiem. Kurde, w ogóle nie wiem, co już mówię. Już po prostu nie mam pojęcia, o czym gadam. Po prostu gadam bez sensu i w ogóle. Mm. Ale nawiązując do mapy, zostały tam zabite dwa smoki. Na szczycie góry ponoć jest jeszcze jeden. Nie wiem, jak to jest, ale się dowiem pod koniec yy, tego, no nie wiem, sezonu, zwiedzenia pierwszej wyspy, takie tam inne. Robi się już ciemno, niestety, i będzie trudniej się poruszać, zwłaszcza że w zachodniej części wyspy jest o wiele więcej pająków niż do tej pory spotkałem. W Gustabergu przynajmniej jest tak zwany raj dla pająków. Czemu tak? Ponieważ jest tam spawner i na jednego gracza przypada dziesięć, piętnaście, ewentualnie dwadzieścia pająków, więc jeśli ktoś chce tam popolować na pajączki, ewentualnie, yy, nie wiem, po-, ulepszyć swoje umiejętności walki, zapraszam do Gustabergu. Ja stąd nie będę podróżował tak jak podróżowałem teraz, tylko pójdę jeszcze bardziej na zachód, potem już tylko na południe, no i ewentualnie odwiedzę mm, Solas, Phoenix Enterprises, mm, Guru Bears Crater, ewentualnie, nie wiem, możecie sobie na mapkę zajrzeć mm, i już będziecie wiedzieli, gdzie będę podróżował. Oczywiście ja tam na mapce nie zaznaczam miejsc, do których będę się udawał, ale powinno być git. <clears throat> Ile czasu zostało? Dokładnie sześć minut i dziesięć sekund. No, około. Oj, nie mogę. Ciemno strasznie, ale widoki są. O, tam nawet góry widać. Miałem zamiar właśnie mm, przed chwilą zrobić zdjęcia gór, ale no spadłem. Po prostu. Spadłem, no i co tam jeszcze było? Próbowałem użyć opcji climbing, ale nie dość, że nie starczyło mi staminy, to jeszcze na spadek w dół nie starczyło mi życia, więc trudno było w ogóle się wspinać pod taką górę. I wyobraźcie sobie takie wzgórze, tyle że jakieś dziesięć razy wyższe. O, a co to jest? Lampa chyba. Czerwona jak ogień. Zresztą jest w niej ogień. Wokół czarno jak, piek jak w piekle, czerwono jak w ogniu. Nie wiem. Colossus. Colossus of South Road, tak? Tak? Tak. O, i właśnie tutaj padłem. Lepiej się nie zbliżajcie za blisko do krawędzi. Great South Mountain Road Area. Dobra, przy okazji walnę tutaj screena. Ok, tylko teraz ostrożnie, ostrożnie. Ok, screeny. Po pierwsze tu. Po drugie tu. Ok. Mam zamiar zrobić... Mm, no, mam zamiar co jakiś czas cykać fotki i może wezmę gdzieś je wstawię. Ewentualnie wezmę, zrobię, nie wiem, jakiś folder z tym i... Uuu. Ale trochę kiepskim pomysłem było wstawianie mm, kolosa w takie miejsce, przecież dzieci tutaj łażą, już zresztą o tym wspominałem. In the year of mm, one thousand twenty, nie wiem. W roku tysiąc dwudziestym pierwszym wielcy budowniczowie dróg z Freedom przyszli razem, by podbić górę. E, podbili.
Racja. Studnia. Może się przyda. Będzie trochę wody i takie tam. Ojej, oj. Hmm. Moim głównym celem jest teraz pewna droga. Najprawdopodobniej tamta. Nie wiem, czy ją widzicie, bo jest ciemno jak w, jak w Wurmie w nocy. To jest Wurm, więc jest jak jest. <clears throat> Ale te góry wyglądają fajnie, zwłaszcza Ceres. Ceres Haven for the Dead. Przydałyby się jeszcze jakieś konta, nie wiem, konta hardcore, że jakby się padło po prostu, to postać nie respi się na tym, na Wurmie, czy jak to się planeta nazywa, tylko na Cerisie, to by było fajne nawet. Ale to tylko moja sugestia, nic więcej. O matko boska. Jeśli pójdę za daleko na południe, to najwyżej się cofnę, ale to już poza nagrywaniem. <clears throat> eee, ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Za to pająków nie będzie. A tam to co to jest? O, Stone Fountain. Fontanny, tak samo jak i studnie, są kontenerami na wodę, tyle że mm, kontenerami na wodę w sensie, że woda się w nich uzupełnia. Fontann i mm, studni nie da się kłaść wszędzie, tak żeby po prostu woda się uzupełniała, tylko trzeba korzystać z wahadełka, które, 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 które mm, pozwala na wykrycie podziemnych źródeł wody. I to właśnie pozwala na wykrycie wody, zbudowanie studni i można sobie zrobić mm, studnię w pobliżu domu. O, o tak. No to idziemy w las. Tutaj już będzie więcej potworów z tego co pamiętam. Ale z tej drogi nigdy nie korzystałem, ponieważ y, tam wcześniej było wejście do kopalni, które mm, właściwie było skrótem. Skrótem o tyle, że tam był po prostu labirynt dróg, no i trudno w ogóle było się połapać w tym wszystkim, co tam jest. Ewentualnie jakiś skorpion się znalazł, no to od razu można było, mm, nie wiem, zostać zabitym przez potwory i tym podobne. Ale tutaj już raczej potworów nie będzie, przynajmniej w tej części, bo to jest, no, mniej więcej jeszcze środek mapy. Ojej, ojej, oj. No, no, no. Ale w tym miejscu byłem, no to już tutaj mniej więcej wiem, co się dzieje, gdzie i w ogóle. Hmm. Tutaj gdzieś w okolicy powinien być jeszcze jeden guard tower. Powinien.
Jezus Maria, robi się tak ciemno, że przydałaby się lampa. Lampa, pa, pa, pa. Wow. Zostało jeszcze piętnaście sekund. Więc jeszcze wykorzystajmy ten czas, by przejść te kilka metrów. Hmm. Trzymajcie się i cześć.